Świat biznesu, w którym większość Amerykanów żyje i umiera, wymaga od mężczyzny, żeby był on efektywny i punktualny. Polityka przedsiębiorstw nastawiona jest na jeden cel, aby zaprząc mężczyznę do pługa i sprawić, by produkował. Jednak dusza nie chce być zaprzężona, tęskni za pasją, za wolnością, za życiem. Jak powiedział David Herbert Lawrence, nie jestem mechanizmem. Mężczyzna musi czuć rytm ziemi. Musi mieć pod ręką coś namacalnego, ster, lejce, szorstką linę albo po prostu łopatę. Czy mężczyzna potrafi spędzać całe dnie tak, by zawsze mieć czyste i przycięte paznokcie? Czy o tym właśnie marzy chłopiec? Społeczeństwo nie potrafi się zdecydować, jaki właściwie powinien być mężczyzna. Przez ostatnie 30 lat zajmowało się przedefiniowaniem męskości w coś bardziej wrażliwego, bezpiecznego, dającego się kierować. No cóż, coś bardziej kobiecego. I teraz karci mężczyzn za to, że nie są mężczyznami. Gdzie się podzieli prawdziwi mężczyźni? To stałe menu wszystkich talk show i książkowych nowości. To wy kazaliście im być kobietami, chciałoby się powiedzieć. Rezultatem jest wymieszanie płci w stopniu, w jakim nigdy dotąd w historii tego nie doświadczono. Skąd mężczyzna ma wiedzieć, że jest mężczyzną, skoro jego najważniejszym celem ma być zwracanie uwagi na maniery? No i jeszcze niestety jest Kościół. Chrześcijaństwo takie, jakie jest obecnie, wyrządziło krzywdę męskości. Biorąc to wszystko pod uwagę, myślę, że większość mężczyzn w Kościele uważa, iż Bóg postawił ich na tej ziemi, by byli dobrymi chłopcami. Problem z mężczyznami, mówi się nam, polega na tym, że oni nie potrafią dotrzymywać obietnic, być duchowymi przywódcami, rozmawiać z żonami, ani wychowywać dzieci. Ale jeśli naprawdę się postarają, mogą zdobyć ten wzniosły szczyt i zostać miłymi chłopcami. Właśnie taki mamy wzór dojrzałości mężczyzny chrześcijanina. Naprawdę miłego faceta. Nie palimy, nie pijemy, ani nie przeklinamy. To znaczy nie robimy akurat tego, co czyni z nas mężczyzn. Teraz pozwólcie, że was zapytam, moi męscy czytelnicy, czy w dzieciństwie, gdy budziły się w was marzenia, kiedykolwiek chcieliście zostać miłymi chłopcami? Drogie panie, czy książę z waszych snów był dziarski, czy tylko miły? Wejdźcie do jakiegokolwiek kościoła w Stanach, rozejrzyjcie się i postawcie sobie pytanie, jaki jest mężczyzna chrześcijanin? Nie ma wątpliwości. Będziecie musieli przyznać, że jest on znudzony. Na ostatnich rekolekcjach w kościele rozmawiałem z gościem po 50, a właściwie słuchałem, jak mówi o swojej drodze mężczyzny.
Jestem okropnie zmęczony tym, że przez ostatnie 20 lat starałem się być dobry w sposób, w jaki każe Kościół, powiedział. Zaintrygowany poprosiłem, aby wyjaśnił, co przez to rozumie. Zastanowił się przez chwilę. Być obowiązkowym, odparł, i oderwanym od serca. To za cudowny opis, pomyślałem, boleśnie trafiający w sedno. Robert Bly narzeka w Żelaznym Janie. Niektóre kobiety pragną pasywnego mężczyzny, jeśli w ogóle pragną mężczyzny. Kościół potrzebuje pokornych mężczyzn, zwanych księżmi. Uniwersytet potrzebuje konformistów, zwanych pracownikami etatowymi. Korporacja zgłasza zapotrzebowanie na pracowników umiejących pracować w zespole, jałowych, bezwłosych, nijakich ludzi. Wszystko to razem wzięte stanowi coś w rodzaju ekspansji na zachód wymierzonej w męską duszę. I z tego to powodu serce mężczyzny ciągnie w góry, w miejsca odległe, niczym ranne zwierzę szukające kryjówki. Kobiety o tym wiedzą i narzekają, że nie mają przystępu do serc swych mężczyzn. Mężczyźni także o tym wiedzą, ale często nie potrafią wyrazić, dlaczego to serce utracili. Wiedzą, że ich serce uciekło, ale nie potrafią złapać tropu. Kościół kręci głową i zastanawia się, dlaczego nie może zjednać dla swoich programów więcej mężczyzn. Odpowiedź jest prosta. Nie zapraszamy mężczyzn, aby poznawali swe serca i żyli z ich głębi. Jednak to Bóg stworzył serce mężczyzny, umieścił je w każdym z nas i w ten sposób dał nam zaproszenie. Chodźcie i żyjcie tak, jak wam przeznaczyłem.